Droga rodzino, drodzy bracia i siostry, w psalmie pokutnym i żałobnym zarazem wspólnota wierzących wraz z psalmistą śpiewa od wieków, jak i podczas tej Eucharystii: Auditui meo dabis gaudium et laetitiam, et exultabunt ossa humiliata. Daj mi usłyszeć radość i wesele, a ożyją kości poniżone. Wśród ludzkiego bólu, żałoby, ale i pośród nadziei wiary gromadzimy się dzisiaj na Eucharystii Kościoła. Tajemnica śmierci każe chrześcijanom zawsze szukać nadziei pomimo mroku. Stąd w duchu wiary spoglądamy dzisiaj ku krzyżowi Chrystusa, szukając w nim siły i zapału do odwagi. W świątyni tej po raz wtóry przychodzi nam modlić się za świętej pamięci Annę Walentynowicz. Dzisiaj jest dzień jej pogrzebu. W łączności z naszą obecnością tutaj przed ponad dwoma laty chcemy dzisiaj w duchu należnego skupienia i ciszy otoczyć naszą modlitwą drogą nam Panią Annę. Jednocześnie pozostaje w naszej pamięci wszystko to, co miało miejsce podczas tamtej Eucharystii pogrzebu. Wypowiedziane słowa wdzięczności, okazane uczucia, uronione łzy, zaniesiona do Boga modlitwa. Tak bardzo wypowiedzieliśmy siebie podczas tamtych uroczystości. Dzisiaj wszystko to powraca w naszej pamięci. Nigdy tak naprawdę nie przestało istnieć w naszych sercach. W głębi serc bliskich, jak również i mieszkańców miasta. Pani Anna Walentynowicz wpisała się na, sta- na stałe w historię Gdańska, w historię kraju. Życie pani Anny było życiem pełnym zaangażowania i oddania sprawie wolności i godności człowieka, człowieka pracy. Zwłaszcza wtedy, gdy był poniżany czy zapomniany, gdy usiłowano odebrać mu jego godność. Dawała temu wyraz wielokrotnie, praktycznie od początku swojej pracy. Czyniła to ofiarnie między innymi podczas zdarzeń roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, Dwóch wydarzeń, które nadały nowy kontur historii Trójmiasta i nie tylko. Internowana i więziona była zawsze niezłomna w swoich dążeniach i przekonaniach. W czasie niezwykle trudnych, trudnym dla całej ojczyzny stanowiła jeden z filarów dla odrodzenia jej wolności. Była źródłem siły i punktem odniesienia oraz poparcia dla wielu, również dla wielu tutaj obecnych. Do dzisiaj chociażby przykładem wdzięczności są kwiaty, które często można spotkać pod tablicą na domu, w którym mieszkała. Umiłowanie wolności, szacunek dla wszystkich, którzy o nią walczyli, cechował świętej pamięci Annę Walentynowicz do końca. Kazał jej udać się przed dwoma laty na uroczystości w Lesie Katyńskim. Inny symbol walki o tę samą Polskę, a jednocześnie wydarzenie, które przemieniło się w narodową tragedię, jakże bardzo dla nas wszystkich bolesną. Dzisiaj ponownie, w tak bardzo nieoczekiwany sposób, katyński dramat jawi się nam jako tajemniczo rozpięty pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym, dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące dwunastym. Spiętrza się ból. Jednocześnie dostrzegamy, w jakże bardzo tajemniczy sposób tamta ziemia połączyła wielu ludzi kochających wolność, honor, własną godność, godność innych. Należy do nich pani Anna. Modląc się dzisiaj za świętej pamięci Annę Walentynowicz, powierzamy ją w duchu wiary Jezusowi Chrystusowi. Umęczony Zbawiciel, który oddał życie za ludzkość, jest jednocześnie tym, który w śmierci przychodzi do człowieka. Miłość Boga, która trwa poza kres ziemskiej wędrówki, pozwala nam dzisiaj z ufnością modlić się za świętej pamięci Anny. Wierzymy, że życie tak bardzo pokorne i po ludzku bogate w Chrystusie znajdzie swoją pełnię. Dzieło ludzkich rąk, wszystko to, co było treścią naszego życia, zostaje na nowo odnalezione w Chrystusie i przez Niego przemienione. Miłość, wysiłek, Nasze dążenia i pragnienia, wszystko to, co niejednokrotnie tak bardzo głęboko nosimy w naszych ludzkich sercach. Wszystko to znajdzie ostatecznie swoją odpowiedź, pełnię w Bogu. Bóg jeden wie, jakie są głębie ludzkiego serca. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Słowa z Ewangelii dzisiejszej liturgii pokazują, jak bardzo chciałoby się powiedzieć, Bóg jest po stronie człowieka. Chrystus rzeczywiście wyciąga ręce wszędzie tam, gdzie rozciąga się cierpienie i trud. Nie zawsze po to, aby znieść wszystko to, co odczuwamy jako ciężar, ale z pewnością, aby wypełnić swoją obecnością i tym samym nową nadzieją dla nas. Nadzieja chrześcijańska rozciąga się daleko poza to, co dla nas po ludzku jest niezrozumiałe, trudne i bolesne. Chrystus wspiera nas swoją obecnością nie tylko za życia, ale przeprowadza, jak mówi psalmista, przez ciemną dolinę śmierci. Otwiera nowy świat przed tymi, którzy odchodzą. Świat wypełniony Jego obecnością i miłością. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Słowa te rozlegają się dzisiaj w dniu pogrzebu świętej pamięci Anny Walentynowicz i stanowią także dla nas źródło pokoju i nadziei. Nie wynika ona z naszych dążeń, z naszych wysiłków, ale jest obietnicą Chrystusa. Chrześcijański pogrzeb jest zawsze ostatnim aktem wobec ciał naszych drogich zmarłych, ale duchowo jest również powierzenie ich w ręce dobrego Boga. To czynimy dzisiaj wobec świętej pamięci Anny, prosząc o wieczne życie razem z wszystkimi, którzy przychodzą do Boga z trudu tego świata. Amen.
Módlmy się za Kościół Święty, aby Bóg umocnił w nim wiarę w zmartwychwstanie. Ciebie prosimy. Prośmy Boga za zmarłą Annę, która otrzymała na Chrzcie Świętym zadatek życia wiecznego, aby jej dał udział w społeczności świętych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodzinę pogrążoną w żałobie i za wszystkich, których ta śmierć dotknęła, aby Pan Bóg udzielił im pociechy. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich, którzy zginęli w katastrofie pod Smoleńskiem przed dwoma laty, aby Bóg wynagrodził im darem życia wiecznego. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich cierpiących, aby współbracia pośpieszyli im z pomocą. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy byli pośród świata świadkami nadziei, która jest w Chrystusie. Ciebie prosimy.
Kto w Chrystusie, ten, kto zaufał Chrystusowi Pana i szedł na kraju święte werbowanie, ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę wstanie. Te słowa zostały napisane ponad dwieście pięćdziesiąt lat temu i dzisiaj się spełniają. Ania, która całe życie walczyła o sprawiedliwość i o prawdę, dziś, mimo śmierci, staje w pierwszym szeregu tej walki, wytrącając kłamcom ich atrybuty. Czujemy, Ania jest w niebie i do dalszej walki potrzebuje naszych rąk, naszych ust i naszej odwagi. I to jej musimy przyrzec.
Pani Anno, Matko Solidarności. Spotykamy się już po raz drugi, żeby Cię pożegnać. Tym razem naprawdę Ciebie. Okrutny los, który doświadczał Cię tyle w życiu, nie oszczędził Cię po śmierci. Od tragedii smoleńskiej mijają już dwa lata. I w tym czasie każdy dzień utwierdzał nas w przekonaniu o tym, jak bardzo miałaś rację. Utwierdzał nas w przekonaniu, że nie można iść na kompromisy z własnym sumieniem, z zasadami, z ideałami, które się wyznaje.
Że prowadzi to do wielkiej gangreny, która dzisiaj toczy Polskę. Gangreny relatywizmu. Gangreny, która dotyka dzisiaj elity władzy, która dotyka także wielu dawnych liderów, ludzi Solidarności. Dzisiaj, kiedy żegnamy Ciebie, sięgam pamięci, pamięcią do tamtych wielkich dni, do roku osiemdziesiątego. To wtedy wielka krzywda wyrządzona prostej pracownicy, wyrzuconej z pracy Annie Walentynowicz, była tą iskrą, zarzewiem, które rozpaliło wielki płomień. Przypominając sobie tamten czas, zastanawiam się, czy dzisiaj, czy dzisiaj ta wielka krzywda wyrządzona Annie Walentynowicz już po śmierci uświadomi nam wszyscy, wszystkim, uświadomi Polakom, jak wielkie zło, jak wielka gangrena toczy nasz kraj, naszą ojczyznę. Odpowie na to życie. Natomiast ja dzisiaj tutaj, z tego miejsca, w imieniu wszystkich ludzi Solidarności, chcę powiedzieć razem z najbliższą rodziną: żegnaj, mamo, spoczywaj w pokoju.
Aniu, żegnam cię w imieniu tych, którzy założyli Komitet Obrony Robotników. Niewielu nas już zostało, ale cała Polska pamięta, że ty tam byłaś, że ty współtworzyłaś wolne związki zawodowe, że ty byłaś rzeczywiście naszą polską Joanną d'Arc, jak cię w osiemdziesiątą rocznicę twych urodzin na zamku w Pałacu Prezydenckim w obecności prezydenta Lecha Kaczyńskiego nazwał wspaniale Krzysztof Wyszkowski.
Rzeczywiście byłaś tą czystą, przezroczystą iskrą, która mówiła zawsze, gdzie jest prawda, gdzie jest kłamstwo, która rozdzielała fałsz od prawdy, która prowadziła nas do niepodległości, która sprawiała, że byliśmy pewni wszyscy, iż bez względu na to, co nam pokazują, do czego nas namawiają, jak nas przekonują, Polska powstanie i zwycięży, bo ty tą Polską najpiękniejszą w naszych dziejach byłaś przez cały czas. Ale trzeba też powiedzieć o twojej ostatniej drodze, o tej drodze, którą przebywałaś razem z prezydentem Lechem Kaczyńskim, dążąc do oddania hołdu tym, którzy ponieśli śmierć, zbrodniczo zamordowani strzałem w tył głowy w Katyniu. A przecież poszłaś tam nie przypadkiem. Poszłaś tam dlatego, że to ty wtedy, w osiemdziesiątym roku, w sierpniu, do postulatów gdańskich chciałaś dołączyć postulat prawdy o Katyniu. Ty o tym całe życie pamiętałaś i tak właśnie śmierć poniosłaś. Ale jak wiemy wszyscy, twoja droga tam się nie skończyła. Trwała jeszcze poniewierka, którą ci sprawiono przez następne blisko dwa i pół roku. I stałaś się po śmierci dla nas wszystkich symbolem drogi do prawdy o tych, którzy polegli nad Smoleńskiem. Drogi do prawdy, której nie zabiją prześmiewcy i potwarcy, ani ci, którzy chcą zrzucić odpowiedzialność na rodzinę, ani ci, którzy chcą zrzucić odpowiedzialność na ciebie, na prezydenta, na tych, którzy godność i wielkość Polski cały czas podtrzymywali i nam ten obowiązek przekazali.
Nie ma na niebie i na ziemi, nie ma w naszej pamięci wiel- większej, większego obowiązku, jak ten, który wynika z dążenia do prawdy o Twojej śmierci, do prawdy o śmierci tych, którzy tam zginęli i do zrealizowania waszych, waszego przesłania. To przesłanie jest przesłaniem narodu polskiego. To przesłanie nas zobowiązuje na zawsze. I bądź pewna, że nie ustaniemy, nie zaprzestaniemy. Z pewnością prawda ujrzy światło dzienne. Z pewnością potwarcy zamilkną. Z pewnością Polska będzie. Żegnam.
Pani Anno, Matko Solidarności, urodziłaś się, miałaś to szczęście urodzić się w wolnej Polsce. W Polsce, która była wymodlona przez pięć pokoleń Polaków. Wzrastałaś i dorastałaś w latach ciężkich okupacji niemieckiej, później sowieckiej. Całym swym życiem doprowadziłaś do tego, że w chwilach dla Polski najważniejszych potrafiłaś zabrać i postawić na swoim, zmobilizować Polaków do czynu, który doprowadził do zwycięstwa Solidarności. Twoją wielką zasługą jest to, że wychowałaś syna, wnuków w takim samym kulcie miłości do Polski i prawdy jak ty. To dzięki nim, dzisiaj, dzięki ich postawie, wiemy i położono kres kłamstwu smoleńskiemu. Położono kres temu, co nazywano zabobonem, co nazywano, jak obrażano moherami, to, że rodziny dążyły do prawdy. Zwyciężyłaś po raz wtóry i myślę, że te zwycięstwo będzie początkiem odmienienia serc Polaków zatwardziałych Zagubionych, że dotrze do nich, a ci, którzy prowadzą politykę antypolską, zadrżą im kolana i usłyszą Twój głos. Dziękujemy Ci, Anno, i żegnamy Cię.